To jest takie mega powszechne pytanie. Jak zrobić samemu chiptuning? Jak zrobić samemu chiptuning? No, jeżeli jesteś początkujący, to najpierw warto się przygotować, bo tak naprawdę, jak to mówią, ma się tylko jedną szansę i niedobrze jest zostawać saperem, jeżeli nie wie się, jak rozbrajać miny, no bo, no bo, no tak, no może ta kariera skończyć się bardzo szybko i, i, i gwałtownie. Przede wszystkim trzeba sobie zdać sprawę z tego, że silniki mają limity wytrzymałości. Istnieją prawa fizyki, nie da się przepompować więcej, nie da się dodać więcej paliwa. Są to limity konstrukcyjne, w sensie wydajności, a nie wytrzymałości, ale mamy też wytrzymałość materiałową, czyli jeżeli przegniemy z siłą, przeważnie zresztą nie pierwszy silnik się rozleci, natomiast na przykład układ skrzyni biegów nie da rady, zawieszenie wysiądzie, hamulce nie wyhamują tego auta i z czasem się zniszczą, albo w ogóle można doprowadzić do niebezpiecznej sytuacji, bo auto jest za mocne w stosunku do swojej zdolności hamowania. Druga sprawa jest taka, dość bolesna, którą trzeba wziąć pod uwagę, zanim się jeszcze zacznie tą karierę. Producenci odchudzają rozwiązania, szukając pieniędzy. To jest tak, że niedowymiarowane turbosprężarki, no wiadomo, one są tanie, ale już fabrycznie pracują w ciężkich warunkach, mocno obciążone. No weźmy, weźmy taki banalny przykład. Yy, otwórzmy sobie jakiegoś diesla. Otwórzmy sobie jakiegoś diesla, no powiedzmy takie Porsche. Weźmy sobie Porsche. Było i Porsche w dieslu, jest Porsche w dieslu. O, ona ma mapaka. Ten mapak jest zrobiony przez moją sztuczną inteligencję, ponieważ od dwa tysiące piętnastego roku, co jest tajemnicą Poliszynela, V TEC leci na wsparciu sztucznej inteligencji, którą sobie sami napisaliśmy, to znaczy ja to napisałem. No ale zobaczmy teraz na taką pierwszą mapę zmiennej geometrii. I co nam wynika z tej mapy? sto procent to jest oczywiście dwa tysiące hex, albo jak kto woli osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa. Na początku chcemy bardzo tłoczyć, po czym w miarę jak turbosprężarka się rozpędzi, obniżamy wymaganie. sto procent, czyli ta wartość tutaj, dwie kratki od dołu, to jest dmuchaj, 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 a zero to by oznaczało nie dmuchaj, tylko puść spalinę środkiem, tak aby ona już nie była w stanie napędzać skutecznie wirnika, no więc jakby nie potrzebujemy więcej powietrza. I już na przykład tutaj możemy odczytać, jak to sobie otworzymy i mamy przeliczone w procentach, tu są obroty, tu jest obciążenie silnika, to już możemy odczytać na przykład, czy ta turbosprężarka jest perspektywiczna, czy nie. No bo jeżeli jest tak, że na samym końcu tutaj opada to do zera, a czy tam do prawie zera, no to oznacza, że ona jest wielka. Jest bardzo, bardzo duża, trzeba ją hamować. To jest potężne konisko, które chce ciągnąć wóz, a my już nie chcemy aż tak szybko jechać.
Natomiast jeżeli tu widzimy wartości na poziomie czterdziestu procent w tym obszarze, które zaznaczyłem, no to oznacza, że turbosprężarka jest mniej więcej jak suszarka waszej żony do włosów gabarytowo. No chyba że ma taką profesjonalną. No ale generalnie jest taka mała, no i dmucha coś tam, ale ona już idzie ostatkiem sił. Jeżeli będziemy chcieli zwiększyć dawkę paliwa znacznie i skompensować to powietrzem, żeby to nie dymiło, no to to się nie uda. To się po prostu nie uciągnie tego i ona się rozleci. Jeżeli wyliczymy wszystko poprawnie, a nie przewidzimy ograniczeń, no to krew, krew, flaki i śmierć, jak w filmie Zwierzogród. Czyli już musimy nauczyć się śledzić pewne rzeczy zawczasu i jakby przewidzieć, co, co możemy, a co nie możemy. Dodatkowo, tunerzy mm, mają taką, taki problem, że część nowych sterowników, szczególnie nowych, jest zablokowana, bo producent chce na tym zarobić. No tak jak na Polestarze zarabia sobie Volvo. No i tunerzy wierzą, tak piszą i tak dalej, że twórcy interfejsów do programowania sami łamią te algorytmy i tak dalej. No nie. No nie, po prostu zwyczajnie nie, nie wiecie, o co chodzi. Szyfrowanie R S A jest mocniejsze w tym momencie w sterownikach niż karty kredytowej, a nikt nie złamał Visa czy Mastercard. To są bajki. Producent wypuszcza kody, czyli klucze pozwalające na programowanie i wysyła do znacznych producentów interfejsów wraz z algorytmem, gotowcem po prostu. Oni nie muszą się nawet na tym znać, mają go dodać. I cyk, w miesiąc wszyscy mają. Po prostu nagle wszyscy mają. Przecież oni nie kradną sami siebie, tylko do, do, dostają kod, bo producent widzi pieniądze w tuningu. Ale teraz producenci już nie widzą. Producenci widzą w tuningu własnych firm. Będą sprzedawać wam to przez Polestary, Empowery i inne tego typu wynalazki. Dlatego, że jest biednie na rynku, Chińczycy zaatakowali, trzeba na serio walczyć. Walczyć o pieniądze i oni w ten sposób chcą walczyć, aby oni i ich niemieckie związki zawodowe w liczbie czterdziestu w każdej fabryce dały radę z czegoś wyżyć. Dobrze, to było złośliwe. No i teraz tak, żeby samemu zrobić chiptuning, dobrze jest mieć tak, podstawową wiedzę o WinOLS czy jakimś stagex, no edytor jaki wybierzecie, no E C M Titanium, no to już tak nie do końca polecam, jakoś, jakoś mam wersję, no ale załóżmy, że może być stagex polski albo WinOLS, no to jest niemiecki. Należy mieć zaznaczone istotne mapy przez kogoś, kto umie je znaleźć, no ewentualnie kupić map pack. No albo co trudniejsze, samemu je znaleźć, no tylko do tego celu trzeba by przejść jakiś kurs. No u kogoś się uczyć. Ja nawet sam opublikowałem takie wspomagające, całkowicie darmowe tutaj na moim kanale. Kursy znajdziecie sobie, wyszukacie, oglądniecie. Jest pierwsza lekcja o dieslu, bardzo Wam pomoże w wyszukiwaniu map. Są pomysły, jak wyszukiwać mapy sprytniej. Wszystko to macie na moim kanale. Po prostu poszukajcie, pooglądajcie, coś się rozjaśni. No i musimy rozumieć te ograniczenia, o których mówiłem na samym początku. Czyli jeżeli wiemy, jakie są ograniczenia, zarówno fizyczne oraz w oprogramowaniu, także technologiczne. Producenci uwielbiają odchudzać swoje rozwiązania, bo szukają pieniędzy. No to wtedy możemy już przystąpić do jakiegoś działania. Przy tym V N T na przykład widzieliśmy, że no tutaj nie jest tragicznie, to jest po prostu dobrze dobrana turbosprężarka. W granicach dwudziestu pięciu tu na końcu to oznacza, że jest dobrze dobrana, czterdzieści czy pięćdziesiąt to jest tragicznie mała, schodzi prawie do zera, czy tam dziesięć procent to oznacza bardzo, bardzo wielka, no ale automatycznie będzie miała większego laga ze startu. To samo dotyczy dowolnego innego parametru. Może to być, czy to ma być dawka w miligramach na cykl, czy za dany moment, może być mapa na przykład ograniczona. Mamy jakąś dawkę, załóżmy tutaj, przeskakujemy sobie do niej, już sobie patrzymy, przeskakujemy sobie do niej i na przykład widzimy, że jest to wyskalowane do sześćset dwudziestu niutonometrów, co nam pozwoli na łatwy tuning, bo powiedzmy ten silnik to jest chyba jakiś Mercedes E D C siedemnaście, tam pięćdziesiąt siedem chyba sterownik czy coś takiego. No on będzie gdzieś tutaj się poruszał około sześćdziesięciu miligramów na, na jeden cylinder półlitrowej pojemności. No więc automatycznie widzimy, mapa jest wyskalowana daleko. Natomiast w momencie, w którym nie byłaby, no to oczywiście musimy zatroszczyć się o to. Musimy zapewnić rozwinięcie mapy, ekstrapolację. To są pewne matematyczne operacje, ale też o nich tutaj na tym kanale mówię. No i teraz w miarę rozwoju wiedzy warto też nie tylko zmieniać dawkę, zadany moment, ciśnienie do ładowania, kąt wtrysku powiedzmy, tylko w miarę rozwoju wiedzy warto też manewrować dawką wtrysku wstępnego, ciśnieniem paliwa, dzieleniem wtrysku głównego na więcej uwarstwionych wtrysków. Zresztą możecie zapytać, czemu producenci tego nie robią. No nie robią tego, bo jeżeli zrobią, ustawią dobrze wtrysk wstępny, a nie tak jak ustawiają, znaczy dobrze to mam na myśli w sensie optymalnie dla najwyższej e, sprawności, więc automatycznie najwyższych osiągów lub najniższego zużycia paliwa przy jakichś osiągach, przy jakiejś mocy. To jeżeli by to zrobili, to szybkie spalanie zwiększy najwyższy impuls cieplny, najwyższą temperaturę, bo wszystko się spali gwałtownie, więc jakby nie będzie to się tak spalać, tak spalać, tak spalać, tylko po prostu ciachnie do góry i, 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 i zgaśnie. W tej sytuacji spaliny wykonają dla Was większą pracę, natomiast emisja tlenków azotu wzrośnie, bo ona zależy od temperatury. Więc w takiej sytuacji, w takiej sytuacji producenci muszą pójść na zgniły kompromis. Aby nie musieć walczyć z wysoką emisją tlenków azotu, ustawiają nieoptymalnie rzeczy, które mogliby ustawić lepiej. I oni wiedzą, jak zrobić to lepiej, ale tego nie zrobią. A ty jako tuner możesz. Natomiast to już musisz się troszkę rozwinąć. Musisz jakby przygotować więcej wiedzy, więcej umiejętności. Nie zaczynamy od tego. No ale chcemy zrobić może na początek jakiś stage jeden albo nawet jakiś stage pół, ale żeby się ucieszyć, że nam działa. Czyli tak naprawdę to może nie być trudne, ale wymaga czasu i osiągnięcia pewnego poziomu wiedzy. Jeżeli nie dacie sobie czasu, no to lipa, no bo tak naprawdę na szybko, no to ryzykujemy. To jesteśmy znowu tym saperem, co leci do miny, a saper jeszcze nie przeszedł żadnego szkolenia, wie tylko, że mina wybucha.
No i jeżeli się pomyli, no to tak jak mówiłem, koniec kariery. Gwałtowny. No to w tym przypadku zniszczymy auto, po prostu zepsujemy, oby swoje. No albo swojego taty, teściowej. Na teściowej auto, aucie można próbować. O ile się umie szybko biegać. Ja uczę tego, ja tego uczę, tak, nie ukrywam. Ja komercyjnie tego uczę, to jest moja szkoła, którą tu macie, macie do niej link, czyli Academy Thomas Teaches Tuning kropka com i są kursy po polsku i dla diesla, i dla benzyny. No uczę też tutaj oczywiście na tym kanale, no bo odpowiadam na wasze pytania, publikuję jakieś filmy edukacyjne, które starają się wyjaśniać poszczególne kwestie. Natomiast jakby całość kursu musiałem zawrzeć w, w postaci kursów w mojej akademii. I ja tak sobie myślę, że jeżeli już masz takie dążenia, myślisz, jak zrobić chiptuning, jak stuningować choćby własne auto, to, to jest wspaniały i czysty zawód. No jak jesteś mechanikiem czy pasjonatem, powiedzmy, to zostanie chiptunerem to moim zdaniem dobry sposób rozwoju osobistego i finansowego. Tylko pamiętaj, że istnieje próg wejścia. Przynajmniej jeżeli chcesz robić to legalnie. No, możesz użyć skrakowanego WinOLS-a, ale legalny kosztuje tam około siedemset euro. Możesz użyć skrakowanego interfejsu, yy, jakiegoś Kessa, czy tam, no jest tych interfejsów takich Chińczyków trochę, ale też musisz być przygotowany na to, że gwarancję, czy tam prawie, że gwarancję, bo to też sto procent nie ma nigdy, gwarancję na to, że to będzie działać dobrze, w sensie dobrze programować twoje auto, to masz tylko, jeżeli masz jakiś oryginalny interfejs. O ile jest to starszy samochód, to jeszcze można spróbować, natomiast same nowe, no to już tak bym nie ryzykował. Także ja i serdecznie zapraszam do nauki, do oglądania tego kanału. Bardzo zapraszam Was też, jak tu teraz mówię, zapraszam Was też na program Micha z Miłośników Czterech Kółek, który właśnie był u mnie w firmie i, i sam uczył się nawet lutować i, i programować i różnych innych rzeczy, więc możecie to obejrzeć na filmie bezpośrednio u niego na kanale Pasjonaci Czterech Kółek. No i zapraszam do zadawania pytań, choćby pod tym filmem, albo no najlepiej pod tym, albo pod ostatnim filmem, gdzie odpowiadam na pytania, bo wtedy będę starał się nadążyć. Przepraszam Was serdecznie, jeżeli na jakieś pytania nie zostały odpowiedziane, po prostu zadajcie je jeszcze raz, mogłem przeoczyć, tego jest naprawdę dużo. Dziękuję i naprawdę serdecznie zapraszam Was do nauki i do rozwoju. Zostanie chiptunerem moim zdaniem jest to piękna, czysta robota, naprawdę bardzo warto. Działajcie.